Witam Was na kanale Cztery Strefy Tajemnic. Biosphere dwa to jeden z najciekawszych projektów naukowo-badawczych. Obecnie w placówce przeprowadza się eksperymenty i badania związane z systemami Ziemi w zakresie atmosfery, magnetosfery, hydrosfery czy geosfery. Przeprowadzane tu doświadczenia stanowią podstawę dla zrozumienia między innymi sposobu przetrwania człowieka w przestrzeni kosmicznej oraz na innych planetach. Placówka zajmuje obszar ponad jednego hektara i jest największym zamkniętym systemem ekologicznym, jaki kiedykolwiek wybudowano. Obiekt zyskał międzynarodową sławę za sprawą wymagającego i bardzo kontrowersyjnego eksperymentu, trwającego równo dwa lata. Nim przejdziemy dalej, chcę zachęcić Was do zostawienia polubienia na nowej stronie Cztery Strefy Tajemnic na Facebooku. Zapraszam Was serdecznie. dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku ośmioro chętnych zostało zamkniętych w hermetycznym mini-świecie. Wówczas był to bardzo futurystyczny w wyglądzie obiekt, który nawet dzisiaj budzi skojarzenia z filmami science fiction. Obiekt znajduje się w pobliżu miasta Oracle w Arizonie i jego budowa pochłonęła ponad sto pięćdziesiąt milionów dolarów. Jak zatem widzimy, projekt został odpowiednio dofinansowany, a potężne środki przeznaczone na rozwój potwierdzają intensywne zaangażowanie jego twórców i sponsorów. Zbudowana w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt jeden Biosphere dwa na początku miała sprawdzić skuteczność zamkniętych systemów ekologicznych do wspierania i utrzymywania ludzkiego życia w przestrzeni kosmicznej, stanowiąc substytut ziemskiej biosfery. Jak wcześniej wspomniałem, eksperyment rozpoczął się dwudziestego szóstego września dziewięćdziesiątego pierwszego roku i trwał równo dwa lata, kończąc się tego samego dnia i miesiąca w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Od samego początku wywoływał skrajne emocje i do dziś, zdaniem części badaczy, zapamiętany został jako porażka. Bardziej nieprzebierający w słowach naukowcy uważają, że był to arogancki i pseudonaukowy eksperyment, który nigdy nie miał wypełnić swojej misji. Twórcy projektu mieli nadzieję, że rozpali on wyobraźnię publiczności i naukowców z otwartym umysłem. Architektura obiektu w ciekawy sposób połączyła elementy piramidy Majów ze szklanym motywem przewodnim wraz z olśniewającymi białymi kopułami geodezyjnymi i komorami o sklepieniu kolebkowym, przywodzącym na myśl rozwiązania budownicze ze starożytnego Babilonu. W środku obiektu znajdował się roślinny świat jak najlepiej odzwierciedlający ten panujący na Ziemi.
Wewnątrz znalazło się także miejsce na las deszczowy z dwudziestopięciometrowym wodospadem, trawiastą sawannę, pustynię, mokradła słodkowodne i słonowodne, a także, co ciekawe, również na rafę koralową, ulokowaną w mini-oceanie głębokim na siedem i pół metra, a długim na czterdzieści pięć. Inżynierowie stanęli przed ogromnymi wyzwaniami, bowiem musieli idealnie odtworzyć wiele zjawisk panujących na Ziemi, choćby takich jak fale oceaniczne. Musieli upewnić się, że stworzony ekosystem i mikroświat ma odpowiednią temperaturę i ilość opadów, gdyż drobne niedociągnięcie we wczesnym projektowaniu świata wewnątrz Biosphere dwa mogłoby zniweczyć plan, a eksperyment mógłby zostać przedwcześnie zakończony. Biosphere dwa musiała podtrzymywać życie, przypadkowo nie zanieczyszczając go maszynami i materiałami, których obecność mogłaby mieć nieprzewidziane skutki uboczne. Wszystko, co znajdowało się w środku, było przemyślane i przeanalizowane pod kątem unikania choćby najdrobniejszej negatywnej ingerencji w środowisko. W konstrukcji uniknięto materiałów syntetycznych, które emitują śladowe ilości szkodliwych gazów, z którymi nie radziłyby sobie systemy życiowe. Aby tego uniknąć, postawiono na wiele materiałów naturalnych, takich jak wełnę i drewno, które wykorzystano do podłóg, paneli ściennych i mebli w pomieszczeniach mieszkalnych. Wszelkiego rodzaju chemiczne środki czystości były zabronione. Całkowicie zabronione było także rozpalanie ognisk, a nawet zapalanie najmniejszych świeczek. Uczestnicy eksperymentu mieli mnóstwo zadań do wypełnienia. Dla przykładu, rolnictwo zajmowało dwadzieścia pięć procent czasu czuwania, badania i konserwacja dwadzieścia procent, pisanie raportów dziewiętnaście procent, gotowanie dwanaście procent, zarządzanie biomem jedenaście procent, a hodowla zwierząt dziewięć procent. Jak zatem jesteśmy w stanie zauważyć, dwa lata spędzone przez uczestników nie były czasem odpoczynku i rekreacji, a czasem ciężkiej i systematycznej pracy. Czas, który pozostał, wykorzystywany był na wywiady medialne i załatwianie różnych spraw. Zespół tak organizował swoją pracę, aby regularnie mieć dni, które zostaną przeznaczone na fizyczną regenerację, a także na obserwowanie zmian zachodzących wewnątrz Biosphere dwa. Jednak po stabilnym starcie zaczęły się pojawiać problemy, choćby w przypadku żywności. Linda Lake była zaangażowana w obsadzenie Biosphere dwa roślinami. Zauważyła, że wiele upraw żywności rosło zbyt wolno, a często stosunek włożonej pracy do odniesionych korzyści był nieefektywny. Uczestnicy eksperymentu częściej pracowali jako rolnicy niż naukowcy czy badacze. Sadzili rośliny, dbali o nie, a także hodowali zwierzęta. Dodatkowo pracowali w laboratoriach i konserwowali sprzęt. Uprawa dobrej, sytej żywności była najwyższym priorytetem, wymagając od wszystkich pracy od trzech do czterech godzin dziennie przez pięć dni w tygodniu.
W czasie trwania eksperymentu załoga coraz częściej doświadczała problemów z żywnością, a co się z tym wiąże, także z głodem, który stał się nowym doświadczeniem i stałym towarzyszem uczestników. Wśród osiemdziesięciu upraw znalazły się ryż, orzeszki ziemne, proso, buraki, pszenica, marchew, papryka, banany, pomidory, bakłażan czy choćby cebula. Co ciekawe, w Biosphere dwa współistniało łącznie trzy tysiące gatunków roślin i zwierząt. Ponieważ uczestnicy nie mogli używać środków chemicznych, do likwidacji szkodników używali zasad łańcucha pokarmowego. W ten sposób zastosowano biedronki do zjadania mszyc czy muchówek. Załoga sprowadziła cztery gatunki pożytecznych karaluchów do recyklingu materii organicznej. Jednak ich populacja wymknęła się spod kontroli i zaczęła zagrażać uprawom. Podobnie wyglądała sprawa z mrówkami, których w ogóle nie było w planie. I najprawdopodobniej pojawiły się tu wraz z wwożoną ziemią na etapie projektowania czy nasadzaniem roślin. Chociaż uczestnicy siłą rzeczy stosowali głównie dietę wegetariańską, od czasu do czasu przygotowywali specjalne dania z niewielkich ilości mięsa, jajek i mleka. Należy zaznaczyć, że w czasie trwania eksperymentu systematycznie pojawiały się nowe, poważne zagrożenia. W pierwszej kolejności pojawił się problem z utratą masy ciała. Wszyscy obficie stracili na wadze średnio szesnaście procent względem stanu przed rozpoczęciem doświadczenia. Kolejnym zagrożeniem był poziom tlenu, który spadał szybciej niż oczekiwano. Atmosfera ziemska zawiera około dwadzieścia jeden procent tlenu, ale w Biosphere dwa zawierała zaledwie czternaście procent. Mark Nelson, jeden z uczestników, opowiada, że to było jak wspinaczka górska, a niektórzy z załogi zaczęli cierpieć na bezdech senny. Nelson zauważył, że nie jest w stanie dokończyć długiego zdania bez zatrzymywania się i zaczerpnięcia powietrza. W związku z tym uczestnicy musieli pracować w taki sposób, aby jak najmniej się przemęczać. Co ciekawe, gdyby poziom tlenu spadł jeszcze niżej, załoga mogłaby mieć bardzo poważne problemy zdrowotne, a eksperyment zapewne zostałby przerwany w trosce o życie uczestników. Mark Nelson, czyli jeden z ośmiu, którzy dwa lata spędzili w Biosphere dwa, nerwowo opowiadał, że sam fakt, że ta sama liczba ludzi wyszła, co weszła, jest wielkim triumfem. Mimo wszystko nie uważał eksperymentu za zły czy nieodpowiedzialny. Był daleki od uważania go za porażkę. Jest zdania, że Biosphere dwa to niedocenione i znaczące osiągnięcie w ludzkiej eksploracji kosmosu. Nelson zaznaczył, iż placówka została zbudowana nie dlatego, że mieliśmy odpowiedzi, ale została zbudowana, aby dowiedzieć się, czego nie wiemy.
Po wielu dniach samopoczucie u załogi ulegało pogorszeniu. Życie w warunkach biosfery jest wielkim wyzwaniem. Wyobraźcie sobie, że spędzacie dwa lata z tymi samymi siedmioma osobami na ograniczonym terenie, bez dostępu do internetu czy innego rodzaju szeroko rozumianej rozrywki. Dodatkowo, uczestnicy eksperymentu niekiedy czuli się jak zwierzęta w zoo, kiedy rzesze turystów i uczniów przyjeżdżały, aby popatrzeć na przebieg eksperymentu. Mogli to uczynić, bowiem całość była zaszklona niczym szklarnia, więc bez problemu można było podejść do obiektu i zobaczyć, co się tam dzieje. Linda Lake mówiła, że ludzie stukali w szybę i robili zdjęcia, a kiedy odwiedziła ich antropolożka Jane Goodall, obserwowała ich, jakby byli nowym gatunkiem naczelnych. Członkowie załogi mogli spotykać się z przyjaciółmi i rodziną, jednak tylko przez szyby lub przez telefon. Jednak w środku było ich tylko ośmioro. Poznali się dogłębnie. Po odgłosach kroków lub oddechu byli w stanie rozpoznać, kto przechodził obok ich pokoju. Długotrwałe przebywanie na ograniczonym obszarze z wąską grupą ludzi przyczyniła się do powstania syndromu, który psychologowie nazywają irracjonalnym antagonizmem. W tym przypadku załoga podzieliła się na dwie grupy po cztery osoby. Pojawiły się spory i walka o władzę nad kierunkiem projektu. To znacznie pogorszyło sytuację wewnątrz. Jedna strona domagała się nowego zarządzania i zmiany priorytetów misji poprzez zmniejszenie nacisku na zamknięcie i spędzanie większej ilości czasu na nauce. Druga strona chciała, aby przywództwo projektu i cele pozostawały nienaruszone. Jeden z członków załogi powiedział, że było to bardzo nieprzyjemne doświadczenie. Uczestnicy eksperymentu, choć byli wobec siebie lojalni i starali się kontrolować, często iskrzyło między nimi i coraz częściej pojawiały się przejawy agresji i chęci dominacji. Nikt nie ukrywa, że jeśli eksperyment potrwałby dłużej, uczestnicy w skrajnej sytuacji mogliby sobie wzajemnie wyrządzić krzywdę. Choć eksperyment niekiedy nazywany jest pseudonaukowym i narażającym życie uczestników, wykazał wiele trudności, z którymi człowiek będzie musiał się zmierzyć, jeśli na poważnie myśli o kolonizacji innych planet i penetracji przestrzeni kosmicznej. Nasze ciała są wrażliwe na zmiany diety, a przecież jeść musimy, aby żyć. Po dwóch latach uczestnicy stracili średnio szesnaście procent wagi. Co byłoby po czterech latach? Tutaj pojawiły się opinie, iż eksperyment został źle zaplanowany, a ilość żywności, szczególnie pochodzenia zwierzęcego, była niewystarczająca.
Jednak należy pamiętać, że obszar eksperymentu był ograniczony, a dodatkowa ilość bydła czy innych zwierząt, oprócz emisji gazów zanieczyszczających atmosferę, również posiada swoje zapotrzebowanie na wodę i żywność, która jest w tym przypadku ograniczona. Dogłębna analiza i rozpatrywanie każdego etapu eksperymentu rodzi kolejne pytania, jednak rysuje pewien obraz, w którym człowiek raczej nieprędko będzie w stanie z powodzeniem żyć i funkcjonować na innych planetach. To już wszystko na dziś, moi drodzy. Jeszcze raz zapraszam Was na stronę Cztery Strefy Tajemnic na Facebooku. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.